Jest wtorek, zapraszamy więc na kolejne wydanie Radiowego Ekspresu Studenckiego, magazynu z życia Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
Będzie on w całości poświęcony warsztatom dziennikarskim, które w minionym tygodniu odbyły się w naszej uczelni.
Przy mikrofonie witają Was Maria Kaliściak
i Eryk Milarski.
Radiowy Ekspres Studencki.
Od poniedziałku szóstego lutego w naszej uczelni trwała przerwa międzysemestralna.
Studenci po trudach sesji rozjechali się do swoich domów na zasłużony odpoczynek.
Pomimo tego uczelnia nie świeciła pustkami, bo w piątek przybyła do nas młodzież z całej Polski, by uczestniczyć w kolejnej edycji zimowych warsztatów z cyklu Nowe widnokręgi – Zrozumieć media.
Zapytaliśmy uczestników, co skłoniło ich do przyjazdu na naszą uczelnię.
Rok temu byłam na warsztatach właśnie zimowych i była świetna atmosfera, pomimo że jestem umysłem ścisłym, ale jednak pomimo tego przyjechałam, żeby poznawać nowych ludzi i w sumie dużo się dowiedziałam o mediach, które otaczają nas wszędzie, więc czy jesteś ścisły, czy nie, to fajnie się dowiedzieć takich rzeczy.
Chciałem się bardziej dowiedzieć o tych wszystkich przedmiotach, jakie tu są i, i właśnie chciałem tutaj przyjechać, chciałem zobaczyć, jaka jest tu szkoła, podobno najlepsza w Polsce. No i właśnie dzięki mojemu ojcu on mnie zachęcił tutaj, żebym przyjechał, zobaczył.
Tak naprawdę stale nie wiem, co robić w swoim życiu, a pisanie i w ogóle dziennikarstwo jakoś e, zaczęło mnie fascynować. I stwierdziłam, że to może być naprawdę świetna szkoła. Nie jako szkoła budynek, tylko szkoła życia ogólnie.
Na warsztatach jestem pierwszy raz. Przyjechałam tu, ponieważ chcę rozwijać się muzycznie, pogłębić, pogłębiłam swoją wiarę i taki miałam też zamiar. Chciałam poznać wspaniałych ludzi i też poznałam wspaniałe osoby. Co prawda mieszkają bardzo daleko ode mnie, ale mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy.
To jest Radiowy Ekspres Studencki.
Przez trzy dni młodzież z gimnazjów i liceów poznawała tajniki dziennikarskiego świata.
O strukturze warsztatów opowiada kierownik tego wydarzenia i jednocześnie wykładowca magister Tomasz Śliwiński.
Cała struktura warsztatów polega na tym, że oprócz posiłków mamy bloki warsztatowe. W zależności od tego, czy to są warsztaty muzyczne, czy dziennikarskie, no to młodzież, wiadomo, ma zajęcia z tych tutaj przedmiotów. Przede wszystkim jest różnorodność. Wszystkie grupy przechodzą przez warsztaty prasowe, dziennikarskie, czyli telewizyjne, radiowe, informatyczne, taneczne i z prezentacji.
Oprócz bloków warsztatowych młodzież uczestniczyła w spotkaniu z ministrem sportu Witoldem Bańką, który był gościem specjalnym tegorocznych warsztatów.
Uczestnicy wysłuchali również wykładu o cyberterroryzmie i terroryzmie we współczesnym świecie. Wykład wygłosił doktor Jan Wiśniewski z Instytutu Nauk o Polityce Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej oraz Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej.
O swoich zajęciach opowiedziała nam magister Pamela Chłodna, aktorka, która poprowadziła warsztaty teatralne.
Poprzez ćwiczenia wzmacniamy głos, wzmacniamy jego brzmienie, uszlachetniamy jego barwę.
Zajęcia polegają na ćwiczeniach dykcyjnych, emisyjnych, mimicznych, artykulacyjnych i stricte aktorskich.
Słuchacie R E S.
Nie zabrakło również spotkania z założycielem uczelni ojcem dyrektorem Tadeuszem Rydzykiem oraz z twórcami filmu Zerwany Kłos.
Podczas swojego pobytu w Toruniu warsztatowicze spacerowali po Starówce. Zwiedzili także siedzibę Radia Maryja oraz studio telewizji Trwam.
Które punkty programu podobały się uczestnikom najbardziej?
Co mi najbardziej zapadło w pamięć, to wykład, powiedzmy blok warsztatowy, który był organizowany w auli, który był połączony z pokazem wozu transmisyjnego.
Najbardziej chyba podobały mi się warsztaty radiowe, ponieważ mogłam e, zobaczyć mój głos z innej perspektywy niż e, na co dzień e, i śmiesznie było.
Najbardziej podobały mi się zajęcia telewizyjne, ponieważ pan naprawdę nam bardzo rozświetlił to wszystko, jak powinniśmy się zachować i nie tylko mówił o samych mediach, ale wszystkim, co jest z tym związane.
Mieliśmy jedne zajęcia radiowe, które też bardzo mi się podobały, bo interesuje mnie wszystko, co jest związane z dźwiękiem, telewizyjne i taneczne. Lubię taniec, ponieważ też jest związany z muzyką, więc w sumie każdy rodzaj warsztatów, jaki mieliśmy, bardzo mi się podobał.
Z bloków najlepszy był chyba ten telewizyjny, ale jednak najbardziej cieszyłem się ze spotkania z panem ministrem sportu.
Tradycją jest to, że dzień wcześniej rozpoczynają się warsztaty muzyczne. Corocznie prowadzi je zespół muzyki sakralnej Lumen.
O muzycznej stronie warsztatów opowiada Zbigniew Małkowicz, kompozytor i dyrygent.
Od kilku lat pojawiły się warsztaty. Ktoś stwierdził, że muzyka jest bardzo ważna, bo ducha potrafi tchnąć do słowa. I te słowa w połączeniu z muzyką no, sprawiają, że taki troszkę momentami się robi fajny nastrój, młodzież czuje to, przeżywa i te treści po prostu zbliżają ich do Pana Boga. Jest podział na wokale, wokale, czyli śpiewający, śpiewają w chórze, czy tam solóweczki też mają. Druga grupa to są instrumentaliści, instrumenty melodyczne, czyli takie jak flet, obój, klarnet, trąbki, no i instrumenty te rytmiczne, gitary, gitara basowa, jakieś instrumenty perkusyjne. Każdy przygotowuje część tego materiału najpierw oddzielnie, potem jak już jesteśmy gotowi, to spotykamy się, łączymy, no i we wspólnym śpiewaniu, we wspólnym uwielbieniu no oddajemy cześć Panu Bogu.
To jest Radiowy Ekspres Studencki.
Czas warsztatów jest dla przyjezdnych również okazją do duchowego spotkania z Chrystusem i drugim człowiekiem we wspólnocie.
Mamy mm, księży, którzy są tutaj z nami, ojciec Dariusz Drążek, ojciec doktor Zdzisław Klawka, rektor tej uczelni. Inni ojcowie, którzy też posługują tutaj w szkole medialnej, są do dyspozycji i podkreślają na każdym kroku, że można porozmawiać, można się wyspowiadać, pobyć zwyczajnie. Także tutaj ta duchowość rzeczywiście jest pięknie pielęgnowana.
Codziennie uczestniczymy w Eucharystii, modlimy się za tych ludzi. To też jest istotne.
za siebie nawzajem. To jest też takie poczucie ducha Światowych Dni Młodzieży, tego, co mówił papież Franciszek, kiedy był u nas w Krakowie, żeby zamieniać kanapę na buty, żeby wyjść, nie bać się tego i angażować się otwarcie w to wszystko. Czyli ten wymiar zarówno techniczny, gdzie kształtują swój warsztat ci młodzi ludzie. To jest fantastyczne, że, że, że młodzież jest naprawdę dobra, jest wartościowa i że jest naprawdę takim nieoszlifowanym diamentem, z którego można zrobić dzisiaj wszystko.
Radiowy Ekspres Studencki.
Mówił kierownik warsztatów, magister Tomasz Śliwiński oraz Mateusz, student i warsztatowy wychowawca.
Mamy nadzieję, że wszyscy uczestnicy miło i owocnie spędzili czas w naszej uczelni.
Następne warsztaty latem, na które już teraz serdecznie zapraszamy.
Radiowy Ekspres Studencki.
Zapraszamy teraz na magazyn, w którym z naszymi gośćmi, studentami Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej porozmawia Aleksandra Kopycińska. Olu, mikrofon jest Twój.
Dziękuję Wam bardzo. Witam serdecznie, a wraz ze mną witają się z Wami Monika i Maciek. Przede wszystkim studenci naszej uczelni, ale w wolnym czasie znani blogerzy i youtuberzy. Czy moglibyście przybliżyć nam swoją działalność?
Mój blog opiera się w sumie na wszystkim, ponieważ z biegiem prowadzenia tego bloga odkryłam dużo pasji, które po prostu chciałam publikować.
Prowadzę kanał na YouTubie, bo zauważyłem, że brakuje takiej rozrywki dla chrześcijan, dla ludzi, którzy kierują się jakimiś wartościami, że wszystko, co właściwie wyszukiwałem sobie w internecie, było bardzo wulgarne i takie niskich lotów i uznałem, że chciałbym być takim śmieszkiem, ale właśnie katolickim. To się trochę przerodziło teraz w promocję małżeństwa, bo razem z Karoliną prowadzimy vloga właśnie o małżeństwie, promując, że można wychodzić za mąż młodo i, to, i warto to robić.
Dziękuję. A Moniko, czy ty byś nam mogła powiedzieć, dlaczego założyłaś swojego bloga? Skąd pomysł?
Pomysł się wziął tak naprawdę w czasie, kiedy moje życie było na etapie trudnym, a ja poprzez pisanie, po prostu pomagało mi pisanie. I z biegiem czasu, jak pisałam jakieś tam refleksyjne notki, to jakoś czułam się lepiej i zauważyłam różnicę, poprawę w tym, że wiara mi pomaga, to na pewno, bo wiara to, to przede wszystkim mi pomagała w tych trudnych, gorszych chwilach, ale nie tylko wiara, tylko również poprzez pisanie zauważyłam, że jest mi lepiej i stąd się w sumie tak to narodziło wszystko.
A co chcecie, co chcecie przekazać przez taką działalność i do kogo trafić?
Ja chcę trafić tak naprawdę do młodych ludzi, bo teraz tak naprawdę prowadzę bardziej jakieś tam stylizacje, tam modowe, również tam wizażowe planuję w przyszłości, ale tak naprawdę na początku samym chciałam pokazać młodym ludziom, że mimo przeciwności losu Tak naprawdę da się cieszyć życiem, że, żebyśmy się nie załamywali, tylko szli do przodu i cieszyli się tym życiem, bo tak naprawdę każdy z nas ma jakieś problemy, mniejsze, większe, ale żebyśmy po prostu szli do przodu z wiarą, z Bogiem, z pogodą ducha i żebyśmy robili swoje po prostu.
Dziękuję. A ty, Maćku?
Wiesz co? Myślę, że po pierwsze, bardzo chciałbym być niezależnym dziennikarzem i, i to też z tego też wynikało chyba chęć prowadzenia tego bloga, który przerodził się w promocję małżeństwa, promocję takiego no, normalnego stylu życia, mimo że tego nie powinno się promować, bo to jest naturalne, że rodzina, małżeństwo jest ważne, jest najważniejsze, to chyba dzisiaj potrzeba trochę tego, żeby, żeby, żeby to wypromować. I chcemy pokazać razem z Karoliną, że małżeństwo jest fajne, że młodzi ludzie powinni i jeżeli się tylko kochają i to małżeństwo to jest wybór, miłość to jest wybór, więc powinniśmy wychodzić za siebie za mąż i tworzyć bardzo ważne, dobre rela- relacje. Teraz, no właśnie, stworzyła nam się taka mała wspólnota ludzi, dla których małżeństwo jest boskie i którzy nawet pytają nas, jak łączyć wiarę w Boga z życiem w małżeństwie i czy w ogóle warto wychodzić tak młodo za mąż, więc tworzymy taką mini wspólnotę w, w internecie.
Dziękuję Wam bardzo. To jest temat, który moglibyśmy wyczerpać znacznie bardziej, ale niestety musimy się już pożegnać. Była z nami Monika, która prowadzi bloga Hej Monia i Maciek, youtuber Pan Gąbka.
Trzymajcie się!
Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Dziękujemy bardzo. Oddajemy głos do studia.
Radiowy Ekspres Studencki.
Przypominamy, że do dwudziestego lutego trwa rekrutacja na studia podyplomowe na kierunkach relacje międzynarodowe i dyplomacja oraz ekologia i zarządzanie.
Więcej informacji na ten temat znajdziecie na stronie internetowej w s k sim kropka edu kropka p l w zakładce Rekrutacja.
siedemnastego lutego do kin w całej Polsce wchodzi Zerwany Kłos, film, którego twórcami są studenci naszej uczelni.
Opowiada on o męczeńskiej śmierci błogosławionej Karoliny Kózkówny, która oddała swoje życie w obronie wiary.
Wszystkie niezbędne informacje dotyczące projekcji stałych oraz przedpremierowych znajdziecie na stronie internetowej zerwany kłos kropka p l oraz na fanpage'u na Facebooku.
Film powstał dzięki przekazaniu jednego procenta na Fundację Nasza Przyszłość, która jest organizacją pożytku publicznego.
Również w tym roku możecie przekazać jeden procent swoich podatków na wychowanie patriotyczne i religijne dzieci i młodzieży. Zachęcamy również do odwiedzenia nas na Facebooku i Twitterze.
Kolejne wydanie niezmiennie w przyszły wtorek o stałej godzinie.
Żegnają się z Wami i Eryk Milarski.
Maria Kaliściak. Do usłyszenia.